Cześć! Dzisiaj pokażę Wam przepis na szybkie, smaczne i wysokobiałkowe śniadanie. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Wszystko, czego będziecie potrzebować, to jedna tortilla, pół awokado, ser mozzarella, pomidor, 3 jajka, sól i pieprz. Smarujemy patelnię masłem i wylewamy na rozgrzaną patelnię. I kładziemy tortillę. Przykrywamy przykrywką. Przekręcamy tortillę na drugą stronę i dodajemy nasze produkty. Szynka, awokado, ser i pomidor. Czekamy chwilę, aż tortilla nam się przypiecze. Następnie składamy ją w pół. Przykrywamy przykrywką, żeby ser nam się rozpuścił. Mamy gotową tortillę. Możemy ją teraz przekroić na pół. Mamy gotową tortillę. Prezentuje się w ten sposób. Jeśli filmik Ci się spodobał i chciałbyś więcej takich przepisów, koniecznie zaobserwuj ten profil po więcej. Dziękuję, że zostaliście do końca. Życzę Wam smacznego. Trzymajcie się. Cześć.